Nie pamiętamy, nie pamiętamy rajskich drzew, owoców zakazanych, rozpaczy Ewy, strugi łez, wzniesionych rąk Adama. Nie pamiętamy kwiatów bram, Gabriela, błysku miecza. Nie wiemy, czy choć jeden psalm koił dwa drżące serca. Nie rozumiemy, czemu czart w ogrodzie się przechadzał, jakże opuszczać ciężko raj, diabelski śmiech, pogarda. Ile by pokus przyniósł wąż, gdyby tamtą odparli. Piętrzyłyby się wciąż i wciąż i nowe poznawali. Nie pamiętamy, kiedy chłód noc okrył swym woalem, pierwszego wichru twardych bruzd nie pamiętamy wcale. Ale tak wielu jeszcze z nas ma w oczach skrawek nieba, choć z ust owocu zniknął smak zakazanego drzewa.